Moim Państwa gościem dzisiaj jest aktorka Marieta Żukowska, którą zobaczymy w najnowszym filmie, i to pierwszego stycznia, Słaba płeć. Witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy mężczyźni to faktycznie słaba płeć?
No wiesz, sam musisz sobie odpowiedzieć, ja nie jestem mężczyzną.
Nie, no, no ale to mężczyźni to oczywiście myślą, że oni są najlepsi, to kobiety teraz patrzymy, jak nas postrzegają, no bo ten film jednak pokazuje, że ten facet to jednak, kurczę, nie jest najtwardszy na świecie.
Wiesz co, mi się tak wydaje, że mm, żyjemy w takiej cudownej od lat niesamowitej symbiozie, że wy bez nas nie istniejecie i my bez was też y, za daleko nie pójdziemy. No ale oczywiście czasami myślę, że taką, y, taką bronią naszą to jest na pewno intuicja. I często warto jej słuchać, bo możemy wam coś tam ważnego podpowiedzieć. Podobno kobiety wybierają, na co mężczyźni idą do kina. Wiedziałaś?
Moja żona pewnie by się nie zgodziła, bo nie chodzimy na komedię romantyczną, tak jak ona by bardzo tego chciała, ale to, to, to z wyboru bardziej jakoś.
Tak? A dlaczego? Wiem. A, rozumiem. Ty chcesz być silnym na thrillery.
Nie, nie, komedia romantyczna bardziej mi pasuje akurat do domowej kanapy, niżeli do kinowego fotela.
Rozumiem. I do herbaty, tak.
Dokładnie tak. Ale w tym filmie właśnie widzimy trochę inny obraz, że jednak jest tam kobieta, która pokazuje światu, że ja mężczyzn nie potrzebuję, że oni są oczywiście do pewnych celów są mi niezbędni, ale generalnie w życiu można się bez nich obyć.
No tak, rzeczywiście Olga Bołądź, y, która gra Zośkę, sama mówi o niej, że jest taką korposuczą, czyli jest, y, oczywiście w cudzysłowie tak się śmiejemy z tego z Olgą, dlatego że jest kobietą, która musiała przywdziać jakieś barwy ochronne, ja to tak mm, mogę nazwać, y, po to, żeby no, w wielkiej korporacji być traktowana na równi, żeby nie epatować swoim seksapilem, swoją urodą, tylko żeby prowadzić twarde rozgrywki między, między mężczyznami. Myślę, że musiała troszeczkę e, stać się mężczyzną na ten, w tym świecie właśnie korporacyjnym, po to, żeby traktowali ją na równi, żeby, żeby mówili o niej o partnerce, żeby nie zwracali uwagi na jej urodę, na jej, na jej osobowość, tylko żeby rozmawiali po prostu ze sobą o biznesach.
Za to twoja postać jest takim, można powiedzieć, kameleonem, który zawsze się dostosuje do danej sytuacji.
Tak, Marianna, cudowna Marianna, sprawiło mi wielką frajdę granie Marianny, bo Marianna to jest taka, um, jakby to nazwać, ja to nazywam, wiesz co, taka e, swawolna kwintesencja życia, że Marianna jednego dnia jest buddystką, następnego dnia studiuje kabałę, trzeciego właściwie stwierdza, że jest ateistką i tak naprawdę do niczego jej to wszystko nie jest potrzebne. Jest takim, jest taką drugą stroną jakby Zośki, bo to jest jej najlepsza przyjaciółka I od lat, od podstawówki się przyjaźnią, więc myślę, że one też żyją w takiej doskonałej symbiozie ze sobą, że Marianna daje jej luz, daje jej taką beztroskość, daje jej takie, a nie przejmuj się, a Zośka jest zawsze tą wzorową uczennicą, zawsze najlepsza, zawsze same piątki, więc gdzieś tam ze sobą cudownie funkcjonują.
Do czasu.
Do czasu, aż pojawia się mężczyzna, tak.
Czy ty też miałaś w swoim otoczeniu właśnie takie koleżanki z podstawówki, które, z którymi przyjaźnisz się do teraz? Pomimo różnych turbulencji oczywiście.
Tak, mam, mam przyjaciółkę Agnieszkę Rokowską, którą, którą pozdrawiam serdecznie. Agnieszka jest wspaniałym psychologiem teraz i rzeczywiście od podstawówki przyjaźnimy się. I mimo tego, że czasami dzwonimy do siebie co pół roku, to te rozmowy są długie i naprawdę takie jakieś bardzo mocno zażyłe. Agnieszka mnie broniła w dzieciństwie, jak mnie e, ktoś chciał, jak to między dzieciakami są różne takie bitwy czy coś, to Agnieszka zawsze stawała w mojej obronie.
Ciągnąć za włosy. Powiedz mi, ten film Słaba płeć jest przeznaczony bardziej jak, dla kobiet, żeby z koleżankami poszły do kina, czy dla par mieszanych, które pójdą na randkę?
Ja myślę, że to tak i tak, bo to jest, bo ten film jest taki z przymrużeniem oka, więc nawet korporacja, korporacja jest takim tworem w tym filmie, gdzie możemy zobaczyć na różne gry, różne mm, niedobre czasami i nieuczciwe sytuacje, które się wydarzają, ale też z przymrużeniem oka. Też to jest w jakiś sposób ciekawe, że się podąża za bohaterami, którzy w scenariuszu byli tacy, no, tacy naprawdę wyzuci czasami z godności, więc myślę, że udało się to e, przeprowadzić, że ci bohaterowie mimo tego, co robią, są w jakiś sposób lubiani, są sympatyczni. Myślę, że i pary pójdą na ten film do kina, no i kobiety, które chcą poczuć taką kobiecą solidarność też. No oczywiście jest też wątek miłosny, więc pary mogą zawsze się do tego wątku odnieść, tak, nie jeden, to prawda.
Nie jeden nawet. Właśnie za naszymi plecami pewnie widzicie dobrze trzech przystojnych panów czekających w kolejce do serca głównej bohaterki. Który według ciebie jest najprzystojniejszy z tej trójki, powinien trafić do jej serca?
No, moja postać Marianna oczywiście jest zakochana w Ryszardzie, czyli w Piotrze Głowackim i poza nim świata nie widzi do, do tego stopnia, że o sto osiemdziesiąt stopni zmienia swoje życie i decyduje się na krok, który tak naprawdę, nie mogę zdradzać, zobaczymy, gdzie ją zaprowadzi.
Myślisz, że kobiety właśnie takie są, że dla faceta są w stanie rzucić wszystko i, że tak powiem, zatrzeć sobie trochę swoje granice?
Kobiety są różne. Są kobiety, które potrafią to zrobić, są kobiety, które nie potrafią, są kobiety... Kobiety są e, najróżniejsze. No, na pewno Marianna straciła głowę tutaj dla Ryszarda i, i tak naprawdę on oślepił jej, Oślepił jej cały taki realny y, ogląd świata.
Więc dobrze zaczynasz ten rok po dużą polską produkcją. Powiedz mi, co jeszcze dla Ciebie przyniesie ten nadchodzący rok, który się właśnie rozpoczął?
Tak, ten rok jest dla mnie rzeczywiście fantastyczny. Czekają mnie zdjęcia w jednym teatrze telewizji, tylko że to są wszystkie rzeczy, które już się będą zaczynały w styczniu. Czeka mnie plana, praca na dwóch planach, w jednym świetnym artystycznym kinie, więc już nie mogę się go doczekać. Nie mogę ci mówić, bo dopóki nie stanęłam na...
No ale to wiesz, to...
Ale już mam potwierdzone, tak. Więc y, rzeczywiście ten dwa tysiące szesnasty rok y, zapowiada się dla mnie no, na pewno bardzo ciekawie.
Nie, bo pytam do tego, że po tej kreacji na pewno będziemy chcieli Cię oglądać więcej.
Cieszę się.
Stąd, stąd właśnie moje pytanie, kiedy będzie do tego okazja?
Tak, bardzo się, bardzo się akurat cieszę, bo, bo to takie moje komediowe oblicze i nieczęsto mam okazję grać taką postać, więc bardzo Marianna sprawiła mi wielką frajdę. Zazwyczaj gram te postaci takie z krwi kości, które mają, przeżywają różnego rodzaju e, dramaty, czy też trudne wybory, więc e, no mam nadzieję, że więcej takich Marian w moim życiu. E, te plany, o których mówię, no w tym, myślę, że w tym jednym artystycznym kinie możliwe jest, że pokażę Wam jeszcze inne swoje oblicze.
No to czekamy, a Was zapraszamy do kin na Słabą Płeć. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.